Siemaneczko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem w parku Battersea, który, który zajmuje dwieście arów i powstał w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym. Jest to kolejne miejsce, w którym od-, lubią odpoczywać sobie ludzie. I oczywiście ja też przyszedłem odpocząć, pospacerować, poruszać się, no i przy okazji Wam pokazać. Idę właśnie w stronę Tamizy, zobaczyć te piękne widoki, które oczywiście Wam pokażę. Zapraszam na odcinek. Tu macie taki fajny, piękny kącik, żeby sobie można było usiąść, odpocząć. Za chwilę pójdziemy nad Tamizę, może uda się zejść na dół, jak znajdę jakieś, jakieś fajne miejsce. Tak ogólnie to straszne upały są, drugi dzień upałów. Tutaj w Anglii jest tak dziwnie, w Polsce pewnie też, że... O Jezu, ściągnę ten plecak. Mi niewygodnie. O Jezu. W Polsce pewnie też tak jest, że no jest tak, no, że jak uderzy upał, no to masakra, nie? Że człowiek nawet nie zdąży się przyzwyczaić. Zobaczcie, jakie piękne widoczki. Oczywiście pozdro dla Golden Mańka. Lubi penetrować takie tereny. Jak będzie można zejść, to zejdę. I tak ogólnie, ogólnie jest spoko. Tam oczywiście piękne barki mieszkalne na wypasie. Tam jest restauracja chyba. Nie wiem. Tam w oddali widzicie śmigłowiec policyjny sobie zawisł i obserwuje. Nie wiem, czy tu można gdziekolwiek, gdziekolwiek zejść. Tutaj raczej nie, bo jest muł. Ale jest chyba, chyba odpływ jest. Zobaczymy. Kolejny park, moi mili. Kolejny park. Wart obejrzenia. Jeżeli jesteś w Londynie, to możesz sobie przyjść i za free wejść i pospacerować. Będą spalone ujęcia, bo mam słońce za sobą. I po prostu filmuję prosto w słońce. Cóż chciałem powiedzieć. Mam dwa dni wolnego. Odpoczywam, dużo chodzę, bo teraz co mam tą pracę, to, to dużo siedzę. I to jest niedobre, więc jak mam wolne, to staram się jak najwięcej ruszać. Jest tak gorąco. Masakrem. Jest trzydzieści, trzydzieści trzy stopnie w cieniu. W słońcu z trzydzieści pięć. Wczoraj tak, tak było gorąco mi w pracy, że myślałem, że, że mi się głowa zagotuje w tym kasku. Wiecie, musicie mieć tą kurtkę. Oczywiście wypiąłem sobie te podpinki. Kurtka jest dla mojego bezpieczeństwa. Jakbym się przewrócił, to ma te ochraniacze i inne pierdoły.
Tutaj, tutaj ludzie są tacy dziwni, nie wiem, czy, czy tak jest gdzie indziej. Jak gadasz do kamery, to uznają cię za, za świra i tak, tak pokazują, jak przechodzą koło ciebie. Nie wiem. Dziwne to jest. No ale tak jest. Zajrzyjmy tu, o. Tam już widzę wózek. Wózek yy, z marketu i inne pierdoły. Postaram, postaram tam się zejść i za chwilkę do was wracam. Uciekłem w cień, bo jest masakra. Jest tak gorąco, że normalnie... A czapeczki nie założyłem, bo... Bo nie. <laughs> Bo nie wziąłem, kurczę, zapomniałem. Można się schłodzić. Można się schłodzić. Są jakieś fontanny. A ludzie sobie wskakują. Zobaczmy wodę. A woda. Woda nie zachęca. Nie, no, oczywiście to nie jest kąpielisko. Żartuję. Idę, idę tam zobaczyć. Ale naprawdę ludziska, żar z nieba. Żar z nieba. Dzisiaj ma być jakaś burza, zobaczcie jakie chmurzyska. Tak. Ludzie się pluskają. Idziemy zobaczyć te fontanny. Ostatnio przeglądałem neta i trafiłem właśnie na to miejsce, bo chcę wam no, jak najwięcej Londynu pokazać, żebyście sobie po prostu zobaczyli. Jak nie możecie przyjechać, to pokażę wam to ja. Ja wam to pokażę. Się zakręciłem, czasami coś powiem, to jak strzelę czasami tak jak łysy grzywką o kant kuli. Idziemy zobaczyć. Powtórzę się. Niby nad wodą chłodniej, ale wcale nie jest. Ładnie to wygląda. Powtórzę się po raz setny, jest bardzo gorąco. Idę się gdzieś schować. Zeżarłbym sobie jakiegoś loda. I właśnie idę to zrobić. Idziemy zobaczyć, tam jest jakaś informacja.
Zobaczymy, co tam pisze, co tam jest napisane. Oczywiście odcinek na spontanie, bez jakiegokolwiek przygotowania. Wsiadłem na skuter i przyjechałem. Idziemy, tam jest lodziarnia. Nie wiem, czy będzie można zapłacić kartą. Nie wiem, czy też macie takie problemy. Czekajcie, przetrę kamery. O! Nie wiem, czy też macie takie problemy, że wczoraj jechałem, jechałem skuterem, byłem tak głodny w robocie, mówię, zatrzymam się, wskoczę sobie, kepsa kupię. Nie można płacić nigdzie kartą. I zobaczymy tu, czy będę mógł zapłacić kartą. Nie wiem, niby Londyn, niby tak, wiecie, a brakuje miejsc takiej kepsiarni, w których można płacić kartą. Na Wembley mówię, bo wiadomo, może w innych okolicach jest i można, można płacić kartą, zaraz się przekonam. Tak, taki rożek już trochę zeżarłem. cztery funty. Czy drogo, czy tanio, nie mnie oceniać tam. Piszcie w komentarzach, czy drogo, czy tanio. Idziemy dalej. Będę próbował wleść i połazić nad brzegiem Tamizy. Zobaczę, czy mi się uda. Zjem tego loda i lecimy dalej. Piękna budowla. Idziemy zobaczyć. Cóż to takiego? Lód zeżarty. O, to jest pagoda. Zobaczcie sobie. Tak to wygląda. Przeczytajcie sobie. Pagoda. W środku kto jest? Powinien, powinien być Budda. Jak dobrze mówię. Jeżeli nie, to mnie poprawcie. Bo ja jestem na spontanie. Nieprzygotowany, bo ja nie przygotowuję się do odcinków. Po prostu się wbijam, do się, wbijam się tam, gdzie mam się wbić i lecę. Wszystko na spontanie. Naprawdę, nie będę, nie będę udawał dziennikarza, bo nim nie jestem. Po prostu jestem sobą i pokazuję wam, pokazuję wam, jak to wygląda. Boże, znowu nagrywam pod słońce. O, proszę bardzo. Prince Siddhartha. Wchodzimy do góry. Zobaczymy.
Wygląda to zacnie. I powiem wam, że nawet, nawet to jest duże. Duża budowla. Proszę bardzo. Nie wiem, czy ze złota, czy pozłacane. Patrzcie sobie. Oddalę się, żeby można było zobaczyć. Ta. O Jezu, bym wleciał. Idziemy z drugiej strony, bo tu para wskaku-, wskakuje do góry. Nie chcę ich nagrywać. Zacnie to wygląda, powiem wam. Oczywiście słońce. Słońce praży. W sumie niech praży, lato jest. Lepsze to niż deszcz. Dzisiaj ma zacząć padać. Tak to wygląda w Londynie parę dni. Parę dni ciepła. I za chwilę deszcz. Podejdę bliżej. Byście sobie zobaczyli. Fajnie, fajnie to wygląda. Spoko. Bardzo spoko. Już wlazłem w jakieś krzaki i normalnie i normalnie mam jakieś uczulenie. Proszę bardzo. Za chwileczkę wam pokażę, jak to wygląda z daleka. Myślę, że jest spoko. Tutaj sobie para siedzi. Nie będę ich nagrywał. Takie oto, oto widoczki macie. Pójdę sobie w tamtą stronę, ale raczej tam zejść nie będę, mógłbym musiał iść tam, tam, tam. Nie pójdę, bo mi się nie chce. Jest za gorąco. Szkoda, że tu nie ma żadnego zejścia. Chociaż może przy końcu jest, w co wątpię. Ale pójdę, to sprawdzę. A tam też nie wiadomo, czy jest otwarte. Tam w tym miejscu. Czekajcie, o, tu. Tu w tym miejscu, nie wiem, czy widać na tej mojej kamerze. A co do, co do budynku, tu wam nagram takiego Buddę. Nie chcę ziomeczków nagrywać, bo sobie siedzą. A nie każdy lubi być nagrywany.
Tak, buddyjska pagoda prezentuje się tak w całości. Wiecie co, jest, jest odpływ i szukam zejścia. Szukam zejścia, uparłem się, muszę tam zejść. Ziomeczek tam sobie chodzi. Zobaczymy, czy się uda. Cóż jeszcze chciałem wam przekazać. Kuźwa, niewygodnie mi w tym plecaku. A wiecie, butelkę wody noszę, żeby się nie, nie przewrócić. Więc tak to wygląda. Mówię wam, jest wiele miejsc do zwiedzania w Londynie. Londyn jest bardzo bogatym miastem. Chodzi kulturowo i ogólnie. Może uderzę jakieś fajne muzea. Muzeum może lotnictwa, ale wiecie, to już było. Wiecie kiedy. Ale grzeje, masakra. Kuźwa, musi być jakaś drabina. Bez kitu. Ale nie widzę. Idę tam kawałeczek dalej. Nie, no musi coś być. Wiecie co to jest drabina? Wskoczę sobie tu i tam sobie przejdę do niej. Żebym się nie spieprzył. O. Cyk. Myk. Idziemy tam do drabiny, bo ją widzę. A jest tak dosyć wysoko. Przejdziemy sobie, zejdziemy, połazimy. Tutaj wielu ludzi szuka sobie na oko czegoś bez wykrywaczy. Jest odpływ. Dojdę do tej drabinki. Kuźwa, w te pokrzywy się wpieprzę. Zobaczymy. <laughs> Jest fine, yeah.
The best walks ever.
Yeah, the best. I jest drabina. Więc sobie zejdziemy drabinką. Kurczę, pokuły mnie jakieś pokrzywy. Dobra. Złazimy. Muszę kamerę schować do kieszeni, żebym się nie zabił. Jestem już na dole. Wdrapałem się tą oto drabinką. Wiecie, ja tutaj skarbów nie przyszedłem szukać. Nie ten kanał, zapraszam do Mańka. Do Golden Mańka na kanał. Tam na pewno, na pewno się nie zawiedziecie, bo ziomeczek ma farta w poszukiwaniach naprawdę. Woda schodzi. Przejdę sobie tam dalej.
Połażę, popatrzę, może jakąś złotą sztabkę. Nie, świruję. Powiem wam, niektórzy piszą do mnie, że JaReK, kup sobie wykrywacz. Nie, to trzeba mieć zajawkę, ja nie mam takiej zajawki, wiecie. A sztucznie nagrywać odcinek jakiś, żeby była oglądalność, bo czegoś tam szukam. No nie, nie, nie potrafię tak zrobić, wiecie. Nie potrafię tak zrobić, nagrywać czegoś tak, tak wiecie, żeby, żeby, żeby coś, coś się działo. Nie, to nie w moim stylu. Koniec patrzenia na moją brzydką mordę. Proszę bardzo. Żelastwo, śmieci i nic więcej. Kubki. Więc wygląda to, no nieciekawie ten brzeg Tamizy wygląda. Czekajcie, bo zaraz wpadnę do jakiegoś mułu. Co tu się dzieje? Ach, tam leci jeden śmigłowiec. Tam drugi. Co to, co to się stanęło? Dobra. Idziemy zobaczyć tą kratkę. Jakaś kanaliza. Pewnie. Wszystkie ścieki lecą do tej biednej Tamizy. O, leci jakiś, jakiś śmigłowiec. No i tak to wygląda. Spocony jak szczur. Słońce pali niemiłosiernie. Ale jest fajnie. Lepsze to. Kuźwa, jaki muł. Lepsze to niż kurde jakbym jakbym miał moknąć. I gryzą takie muszki, kurcze. Przyczepi się do nogi, tak gryzie, że masakren. Ale ludzie szukają, szukają sobie na oko i znajdują. Jak patrzyłem na odcinki, jest taka kobitka, która naprawdę, naprawdę znajdowała kozackie rzeczy. Zawsze mam manię patrzenia w górę, jak leci śmigłowiec, wiecie? Zostało mi to z dzieciństwa. Taką pasję kiedyś miałem i dużo czasu spędzałem w Aeroklubie Kujawskim. Dużo czasu spędzałem w Aeroklubie Kujawskim i lubiłem patrzeć na skoczków spadochronowych, na szybowce. To taką miałem zajawkę za dzieciaka. A że Aeroklub był blisko, to można było sobie podjechać rowerkiem. I z Adasiem, Adaś pozdrawiam, jak oglądasz, można było sobie, no sobie na to popatrzeć, nie? Kiedyś, kiedyś za mało lata były festyny, jakieś tam zabawy dla dzieciaków. Teraz, teraz nie ma nic. Za wszystko trzeba bulić, a kiedyś to było za darmo.
O matko, jak gorąco. Dostanę udaru. Idziemy zobaczyć bliżej. Więc kochani, takie oto odcinki luzackie. Luzackie na trzeźwo. Zapraszam również na live'a, może dzisiaj, może jutro. Po paru piwkach. Live na fazie. Na pewno takie live'y będą. Tam krzyczycie, że jestem pijany. Nie, ja jestem pijany, o kurde. Pijanego to byś, byście mnie nie widzieli. Rzadko mnie można zobaczyć pijanego, tak szczerze wam powiem. Kiedyś za dzieciaka, za dzieciaka tam, jak się kończyło te, ten wiek, że można było już, no można, można było się napić, nie? To nigdy, nigdy, uwierzcie mi, nie przyszedłem do domu pijany. Wiecie dlaczego? Bo mam szacunek do mojej mamy i nie chciałem, nie chciałem, żeby mnie oglądała. Powiem wam szczerze, że mama nawet chyba mnie pijanego nigdy nie widziała. Naprawdę, bez kitu. Bo mam szacunek do mojej mamy, do moich rodziców, do mojego ojczyma i do mojej mamy mam szacunek i po prostu nie chciałem, żeby mnie pijanego oglądała. No, za mało lata, no ile miałem? dziewiętnaście, osiemnaście, dwadzieścia lat. dwadzieścia lat miałem, to byłem w wojsku, ale jak wam mówię, nigdy mama mnie pijanego nie widziała. Naprawdę. Nie do uwierzenia, ale tak jest. Pięknie. Pięknie, moi mili. To jest druga drabina, tam jest trzecia. Kuźwa, to taki słupek był, bo ja gruby, nie, jeszcze spadnę. Nie dam rady wejść. O kurde. To mówię, mówię wam, mówię wam szczerze. O, proszę bardzo. Kawałek, kawałek laski. Chyba. Albo wózka. Wózka takiego zakupowego. Że mówię wam jak jest. Żadne wykrywacze, żadne takie poszukiwania mnie jakoś nie, nie jarają. Nagrywałem odcinek z Adrianem Urbanem na jego kanał. Nagrywaliśmy wspólnie z Golden Mańkiem. Oczywiście zapraszam. Jak nie wiedzieliście, do, na kanał Urban w Londynie. No i kurczę, tak, tak próbowałem się za, zarazić od, od Mańka tym, bo on z taką pasją o tym mówił. Chłopak naprawdę zajarany. No i przede wszystkim prawdziwy, nie? Ale nie. To nie dla mnie. Cicho, bo jakiś słoik. Tu jakieś żelastwo. Któż to dzwoni? Momencik. Tak, dzwonił do mnie Bobas, bo chłopaki jadą w sierpniu do Portsmouth i pytali się, czy z nimi się zabiorę. Zobaczę, jak będę miał czas. Moi mili, idę jeszcze kawałek dalej. Wracam do skutera, bo zaraz zemdleję. Tak jest gorąco. Przejdę jeszcze kawałeczek. Pokażę wam piękne, piękne widoczki.
Idę dalej, może coś, coś jeszcze się nagra godnego uwagi. Tak. Włazimy do góry. Lepiej jest wchodzić niż schodzić, tak mi się wydaje. A tutaj włażę dlatego, bo tu jest taki stopień, co widzieliście wcześniej. No i można sobie na niego wejść. Pięknie, ale idzie jakieś, jakaś burza. Kolejne miejsce. Tea Terrace. Pięknie przystrzyżone drzewka. Patrzcie. Tam są klatki. Z tego zoo idziemy zobaczyć, co tam jest w nich. Zapytacie pewnie, dlaczego do zoo nie wchodziłem. Nie wchodziłem, bo to jest zoo dla dzieci. I znajduje się tam dużo dzieci, a wiecie, dzieci nie będę nagrywał. Po prostu nie wolno takich rzeczy robić. Film z YouTube mógł być usunięty. Tu macie figowiec, jak się nie mylę. Tak, figowiec. A tutaj w tej klatce nie ma nic. Albo coś jest, tylko po prostu się bardzo dobrze schowało. Oj, chmurzy się, chmurzy. Idzie burza. No i mówię, znowu będzie dwa tygodnie padać. Trzy dni ciepła i dwa tygodnie deszczu. Tak ostatnio tutaj jest. O, proszę. Taka klatka, ale nic w niej nie widać. Dobra. Cofamy się. <clears throat> Tak, moi mili. Dziękuję, że oglądaliście, dziękuję, że byliście. Subskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Zapraszam na kolejne odcinki. Będę włóczył się po Londynie. Pokazywał wam fajne rzeczy. Robię to naturalnie, nie chcę tam, jak już powiedziałem, setny raz się powtórzę, udawać jakiegoś dziennikarza, bo nim nie jestem. I, i tak, będziecie mieli po prostu takie moje vlogi codzienne, może nie codzienne, zależy, zależy co, na co będę miał ochotę, to wam nagram i tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę wam zdrówka przede wszystkim, miłego dnia, szczęścia. No i trzymajcie się na razie. Cześć.